Dzień dobry, dzień dobry, siódma czterdzieści pięć, pora wstawać, ding dong. <laughs> Dzień dobry, daj, dajcie znać, kto do nas dołącza, niech daje znać koniecznie, kto jest z nami. O, już są dwie osoby. Dobra, dawajcie znać, kto jest i będziemy zaczynać dzisiejszy poranek. Czy mnie wyraźnie widać? Dajcie znać, bo ja siebie widzę niewyraźnie, jakbym była niewyraźna, ale możliwe, że to tylko u mnie podgląd. Cześć Arletko. Cześć, cześć. Kto tam jeszcze jest? O, i Angelika. Cześć, dzień dobry. Wiecie co, to jest dużo łatwiej mówić, jak wiem, kto jest z drugiej strony, bo w przeciwnym wypadku widzę, że jest cztery. No i więc wolę, żebyście nie byli cyferkami, tylko osobami. <laughs> Więc jak już się nie widzimy tak normalnie na żywo, face to face, to jak się witacie, to po prostu wiem, z kim dzisiaj rozmawiam. O, jest Monia i Patrycja, no ekstra. Ja miałam taki pomysł na dzisiaj, żeby powiedzieć Wam o takich największych, znaczy nie największych, może jakbym głębiej trochę to przeanalizowała, to może bym jeszcze głębsze znalazła problemy, ale o problemach, jakie, może nie problemach, o błędach, jakie zrobiłam w, w swojej przeszłości przedsiębiorczej. O, cześć Wiki, Agusia i Renatka, no pięknie, taki team <laughs> na poranek, aż super zaczynać. I wpadłam na taki pomysł, bo też piszecie do mnie dosyć dużo wiadomości prywatnie. Jeżeli, od razu mówię, jeżeli nie odpisałam, to znaczy, że odczytałam i zostawiłam na później i niestety umknęło, więc możecie się przypominać. Nie krępujcie się. I tak sobie stwierdziłam, że, że fajnie by było się tym podzielić. I tak w zasadzie no to każdy popełnia błędy i to jest normalne, tylko ważne, żeby się z tego uczyć albo po prostu dać innym tą lekcję, żeby mogli nie popełniać tego błędu, co my. I yy, a, dobra, sprawdzałam, bo coś mi tutaj wyskoczyło, ale wszystko gra i buczy. I takim moim pierwszym, najpierwszym błędem, jaki był, to było nie zrobienie reklamy przed rozpoczęciem działalności. To znaczy, nie wiem dlaczego i nie wiem skąd mi się to wzięło w głowie, ale miałam taki z tyłu głowy, o no, nie ma błędów, są lekcje, no dokładnie, dokładnie. <laughs> No dobrze to ujęłaś. To było to, że ja jakoś tak sobie wbiłam do głowy, że nie za bardzo, że nie będę mówiła wszem i wobec i robiła szumu wokół tego, że otwieram gabinet, bo bo nie wiem co, generalnie jakąś taką, miałam taki opór przed reklamowaniem się za wcześnie, taki wiecie, za, były zakryte szyby, jak był remont, tak szarym papierem i, i tam nic nie było napisane, co robimy. I ludzie tam zaglądali przez, przez te szyby, ja tak trochę się podśmiechiwałam z tego, że ludzie to ciekawskie jaja są jednak. I, i nie napisałam, że to będzie gabinet podologiczny, że co tu będzie, czym się będziemy zajmować, no totalnie nic. W reklam, na Facebooku nic nie działałam, a to był idealny czas, żeby to zrobić. Pamiętajcie, że jak ja zaczęłam siedem lat temu, teraz już jest pewnie kilkunastu podologów w Koszalinie, ja byłam wtedy trzecia, więc to jest w ogóle, wiecie, no, no to, to był obszar do zagospodarowania. Jakbym wjechała z, tam z taką wiedzą i doświadczeniem, jaki mam teraz, jeżeli chodzi o prowadzenie firmy, to, to zupełnie inaczej bym to zrobiła, czyli bym reklamowała się dużo przed tym, jak bym rozpoczęła swoją działalność, po prostu budowała świadomość mojej firmy, o tego, że jestem i czym się będę zajmowała i że jestem w tym ekspertką i że można mi zaufać. No ale na tamten czas zrobiłam z tego jakąś taką tajemnicę i dopiero jak otworzyłam, to, to gdzieś tam zaczęłam, znaczy okleiłam szyby i chyba wtedy, chyba wtedy już Facebooka zrobiłam, ale nie jestem pewna, czy tak od razu, czy nie trochę później. Już teraz nie pamiętam. No, tak to było. Uszło mi to trochę na sucho. Dlatego, znaczy ja w ogóle się śmieję, że jestem w siedmiu czepkach urodzona, a nie w jednym, bo dosyć często mam takie sytuacje, że bez wyjścia się okazuje, że wyjście jest i, i gdzieś tam udaje mi się prześlizgnąć z, z różnych takich komplikacji życiowych. Udało mi się to ze względu na to, że ja od drugiego roku studiów już się sama utrzymywałam. Nie wiem do tej pory, jak ja to wtedy zrobiłam, bo ja studiowałam dwa kierunki dziennie, fizjoterapię i kosmetologię. Fizjoterapii nie skończyłam, żeby nie było, ale bardzo dużo mi dał ten rok, bo, bo to, to trwało rok. Na trzecim roku miałam dwa kierunki, byłam jeszcze, jak to się mówiło, nie, gospodynią czy przewodniczącym, no tym takim człowiekiem przewodniczącym stadu, <laughs> a że na same baby to dosłownie. No i jeszcze robiąc rzęsy na stacji, utrzymywałam się już po prostu w tym czasie. I, i, i dzięki temu, jakby, znaczy, no to był, to był, to było w Szczecinie, więc to jakby nie mogę przełożyć tego jeden na jeden w Koszalinie, ale jak kończyłam studia, to ja już podczas studiów i kończąc studia, już w Koszalinie zaczęłam mieć swoje klientki i robiłam to w warunkach takich, że się teraz z tego trochę podśmiechuję, <laughs> ale no, no takie były początki po prostu. No i miałam te klientki, wtedy na tamte czasy w Koszalinie byłam no dobra i byłam znana z tych swoich rzęs, potem, potem już mi to gdzieś tam zeszło na bok, ale dobra, już miałam nie, nie opowiadać o historii swojej. Jak będziecie chcieli, to wam opowiem najwyżej jutro <laughs> swoją historię. I, I kurczę się dało, nie? To jest w ogóle szok, że, że tyle, tyle naraz. Ale dobra, i mówię o tym dlatego, że dzięki temu, że ja miałam te klientki swoje, ja nie zaczynałam pracy od zera, czyli od tego, że nie mam żadnej klientki, muszę od, od nowa sobie tam szukać wszystkich. Ja po prostu zarabiałam na tych rzęsach. Wtedy myślałam, że dobre pieniądze. No ale na, na tamte moje potrzeby, możliwości i jakby na tamten czas to było okej, nie? Bo to mi wystarczało i, i było spoko. Drugi temat był taki, to było ustalanie cen. To już Wam trochę o tym opowiadałam na webinarze na temat tego, w jaki sposób obliczać ceny w gabinecie. No i wtedy tego nie wiedziałam <laughs> i nie miał kto mi tego powiedzieć i miałam, znaczy ja mam, ja jestem osobą, która ma dużo niepewności w sobie. Ćwiczę to i staram się jakby trochę nad tym panować i jakoś tak u, unormować do tego, gdzie rzeczywiście mogę nie być pewna siebie, a gdzie jednak przyznać sobie, że mogę przybić piąteczkę sama sobie, bo jestem w czymś dobra, ale wtedy to nie był jeszcze ten etap. I ja ze swoim takim... Ja skończyłam tą kosmetologię, skończyłam podyplomówkę, skończyłam wtedy już kilkanaście przynajmniej kursów, bo ja, ja, ja prawie rok jeździłam, ja potrafiłam dziesięć tysięcy kilometrów zrobić w miesiąc po to, żeby zrobić ileś szkoleń. Po prostu jeździłam od szkolenia do szkolenia, od szkolenia do szkolenia, naprawdę tego było dużo. I ja wtedy uważałam, że nie jestem na tyle dobra, żeby mieć normalne ceny w gabinecie. I, i wtedy zaniżyłam mocno ceny. Pamiętam jak dziś, że podstawowy zabieg podologiczny kosztował osiemdziesiąt złotych. Dzisiaj taki najbardziej podstawowy, czyli tam, gdzie nie ma co robić, to jest sto sześćdziesiąt złotych u mnie. Wzwyż, nie? Tam sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt nawet. I jeszcze się tak zastanawiam, czy trochę nie ten, ale to tam, to musi we mnie, trochę muszę tam pomyśleć i pokombinować, więc to, to wam będę mówiła w razie czego. O, cześć Martuś. O, i o, Monia pisze, o, ja wiem, ja studiowałam i miałam dwie prace w jednym momencie. No właśnie. Kurczę, nie? To chyba młodość. <laughs> To chyba młodość, bo teraz by mi się nie chciało. I... Oj, czekajcie, sorry, bo się wybiłam z rytmu. A, i ceny. Ale wtedy wiedziałam, że dziewczyny, które już pracują do tej pory, nie, w sumie nie wszystkie gabinety tamte pracują. No ale dobra, no, no sobie pracują, one miały jakąś tam cenę, chyba sto dwadzieścia złotych. Ja sobie powiedziałam, że ja nie mogę mieć takiej ceny. Po pierwsze, one już mają gabinet ileś tam czasu. Po drugie, ja, one mają jakieś tam doświadczenie. Ja nie mogę mieć takiej ceny, no bo nie, no gdzie, kto mi zapłaci takie pieniądze? I ja teraz wiem, że ja mierzyłam wtedy ludzi swoją miarą. Bo to, co Wam powiedziałam, że wtedy uważałam, że to są wystarczające pieniądze, które teraz zupełnie nie byłyby dla mnie satysfakcjonujące. To były pieniądze, za które mogłam przeżyć, mogłam zapłacić za wszystko i, i nie dopłacać do swojego biznesu, ale żyłam bardzo oszczędnie.
I wtedy wydanie stu złotych na cokolwiek było dla mnie w ogóle, no w ogóle, że przyjść i wydać sto złotych na stopy, no nie, no, no nie, ale, ale ja wiem, że ja zmierzyłam wtedy ich swoją miarą, bo dla mnie to były za duże pieniądze wtedy, żeby, żeby to wydać. I to, i to jest kolejny błąd, tak płynnie, płynnie przeszłam, czyli um, nie ustaliłam sobie, kim rzeczywiście jest mój klient i jakie on rzeczywiście ma potrzeby i w związku z tym, jak ja rzeczywiście mogę je zaspokoić. Ja, ja myślałam swoją kategorią, czy ja bym za to zapłaciła, no i co ja bym za to oczekiwała, a że już teraz wiem, bo wtedy też nie wiedziałam, że od siebie oczekuję zbyt dużo w stosunku do tego, co inni oczekują w stosunku do mnie. <laughs> No ale no tak już mam. To, to ja po prostu za te osiemdziesiąt złotych robiłam totalnie wszystko. Z czym, czymkolwiek ktoś do mnie nie przyszedł, ja z tym przychodziłam, bo ja nie umiałam powiedzieć tej osobie, że to jest coś więcej niż podstawowy zabieg podologiczny. I, no i zobaczcie, że dużo tutaj wynika jednak z takiej niepewności siebie i z braku um, znajomości własnej wartości, nie? Ale no, część rzeczy przychodzi z czasem. Na pewno jest tak, że żadnej rzeczy nie żałuję. I to, że na niektórych jestem stratna, na niektóre wydałam nawet i grube tysiące, ale ja niczego nie żałuję, bo coś zawsze właśnie to, co Monika um, powiedziała, że to była zawsze lekcja, nie? Która, z której wyciągnęłam wnioski. No i najważniejsze jest to, że dostrzegłam to, że to jest problem i poszukałam rozwiązań. Z takich większych jeszcze um, rzeczy to była rekrutacja. Znaczy do tej pory to nie jest moja najsilniejsza strona, więc jeżeli będziemy, znaczy inaczej, już na pewno robię to dużo lepiej, <laughs> ale wiem, że można by było jeszcze lepiej i że to powinien być jeszcze bardziej taki um, rozbudowany proces, ale to jest rekrutacja, to jest zdecydowanie, e, dlatego na pewno będziemy poruszać te tematy, no, tylko jeszcze zbieram team, który mi w tym pomoże. E, właśnie z tego względu, że zwalnianie jest, znaczy inaczej, i to, to, to jest, ale to zaraz Wam jeszcze opowiem. Ostatnio rozważałam jakąś taką opcję jedną biznesową i byłam z nią mocno podekscytowana, aż w końcu dosta- i rozmawiałam z wieloma osobami takich z biznesu i jedna z tych osób zadała mi pytanie: okej, Karola, wiesz jak w to wejść? Brzmi to wszystko fajnie, tylko czy wzięłaś pod uwagę, jak z tego wyjść? I ja okej, to było dobre pytanie, nie? Bo my zawsze widzimy, znaczy jakby no zbadałam, że, że ta usługa, o której myślę, jest potrzebna, że miałabym na to klientów, że to jest, że to jest potrzebne. Tylko że ta usługa wiązała się z dużym zobowiązaniem w moją stronę, że to nie było rzecz, że ja musiała, że ja bym zrobiła coś raz a porządnie i tyle i mogłabym to sprzedawać szerzej, tylko to by wymagało ode mnie takiej um, regularnej aktywności w, w, w długoczasowym zobowiązaniu.
I to pytanie mocno mi zbiło z pantałyku i do tej pory jeszcze, jeszcze je trawię, a już minął, no myślę, że z trzy tygodnie. Jak z tego wyjść i czy rzeczywiście zobowiązanie się na tak długi czas będzie dla mnie wartościowe. I to samo pytanie można zadać sobie podczas zatrudniania, bo pewnie już słyszeliście zasadę, a jeżeli nie, to ją Wam powiem, bo jest świętą zasadą rekrutacji, czyli zatrudniaj długo, a zwalniaj szybko. I ja te moje rekrutacje robiłam zupełnie odwrotnie. Z wielu względów i z wielu przyczyn moja niepewność siebie nadal przebijała tam i moje takie zaniżanie samooceny. I, ale też jest tak, że to jest rzecz, której nie lubię robić. I jak się nie lubi czegoś robić, to się to tak trochę sztucznie przyspiesza. W związku z tym kilka osób było zatrudnionych, um, bo miałam nadzieję, że się z nich coś wyciągnie, albo ten... I potem długo trwał taki proces zwalniania. Generalnie to zwalnianie przebiegało w takim, że ja sama się... Znaczy, że, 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 że to, że te osoby, jakby one nie chciały źle, nie? To, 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 to nie, to nie były złe osoby po prostu, bo były złymi osobami, złymi ludźmi, tylko to były osoby, które nie spełniały moich oczekiwań co do danego stanowiska albo nie nadawały się nawet na to stanowisko. To, to jak ja, jak ja miałam koncepcję tego. No ale to wynikało z mojego błędu. No i no te osoby też musiały przejść przez trudną sytuację, bo zostały zwolnione. Dla mnie to w ogóle było wyjście ze strefy komfortu na kilka galaktyk dalej, ale musiałam to zrobić, bo wiedziałam, że to w mojej firmie szkodzi. No i niestety raz nie wyciągnęłam z tego wniosku. I zrobiłam ten sam błąd drugi raz, ale to już było... Um, ale tutaj już wyciągnęłam wnioski, nie? Bo, bo to, to, to ta sytuacja już dała mi, była dla mnie tak taka ciężka, że, że, że to już po prostu nie dało się nie wyciągnąć wniosków, w związku z tym kolejna rekrutacja przebiegła zupełnie inaczej, dlatego na pewno nie pominę tego aspektu. No i są takie różne, mniejsze, większe błędy, no błędy, no, no właśnie, no lekcja, no, to są już takie rzeczy bardziej na poziomie dopieszczania, bardziej na poziomie um, takiej zespołu. No generalnie mogę powiedzieć, że mam szczęście albo przyciągam do siebie fajnych ludzi, bo, bo to, że zdarzyły się osoby, z którymi musiałam się pożegnać. Nawet była osoba, która po prostu wprost pod moim nosem, myśląc, że ja nic nie wiem, podkradała mi klientki, żeby iść na swoją działalność. Zdarzyło się i to jest normalne, no i, i to się z tym wiąże, ale na, na przykład reszta zespołu mi o tym mówiła i to jest dla mnie mega wartościowe i mega takie podbudowujące, że mają do mnie tak duże zaufanie, że mi o tym powiedzieli. I, i jakby no nie, nie upatruję tego w tym, że, że tamta dziewczyna po prostu nie wiedziała, jak mi powiedzieć, tylko no ona generalnie miała problem z komunikacją, więc byłam taka ubudzona trochę tym, w jaki sposób to było zrobione, ale dla mnie to z drugiej strony była ulga, bo, bo to też była osoba źle zrekrutowana, nie? No a to są początki. Więc i takie rzeczy się przewijają non-stop i, i generalnie to jest tak, że jak jesteście na jakimś poziomie, czyli jak jesteście na samym początku, ciężko się porównywać do osoby, która ma już iluś letnie doświadczenie, bo ona już po prostu przeszła i się nauczyła wielu rzeczy. Każdy z nas wynosi zupełnie inne rzeczy z domu, zupełnie innych, inne miał doświadczenia przed rozpoczęciem działalności. Niektóre osoby pracowały u kogoś i już przyniosą inne rzeczy do swojej własnej firmy, jeżeli się zdecydują na taką ścieżkę, ale że rozmawiamy tutaj z właścicielami gabinetów, to mogą się zdarzyć takie osoby. I, i każdy będzie startował z innego pułapu. I to, że ja się teraz z Wami z tym dzielę, to po to, żeby gdzieś tam Wam taką świadomość zaszczepić wcześniej, ale nie ma opcji, żeby nie popełniać um, jakichkolwiek błędów, czy to, czy takich dużych, czy małych, bo, bo jesteśmy ludźmi po prostu i się uczymy i my nie jesteśmy zawodowo przedsiębiorcami. Niektórzy trochę przypadkowo, niektórzy z, z nieświadomości, z czym to się wiąże, tak jak ja na przykład. I tyle. O, cześć Aga. I, i w taki sposób właśnie no my się rozwijamy, więc jeżeli wykorzystamy te nasze potknięcia i błędy, niedociągnięcia albo niedopatrzenia jako lekcję i ją naprawimy, to jest wszystko w porządku. Ale no jeżeli, jeżeli gdzieś tam cały czas idziemy w miejscu, biegniemy, biegniemy, ale stoimy w miejscu tak naprawdę, no to gdzieś coś nie gra, gdzieś coś nie styka i, i już potrzebujemy gdzieś tam tego wsparcia z zewnątrz. Właśnie dlatego między innymi do szkoły prezesek się zapisałam, do, do Danusi Piaseckiej, co Wam chyba wczoraj mówiłam o tym, ale tak mi właśnie przyszło do głowy, że, że właśnie jestem w takim miejscu, że ja mam takie poczucie, że osiągnęłam szczyt swoich możliwości bez pomocy osób z zewnątrz, które się zawodowo po prostu zajmują wspieraniem biznesów i rozwijaniem tych biznesów. I wiem, że jestem w stanie wyciągnąć więcej z moich firm, ale już potrzebuję osoby, która mi w tym pomoże. Tak strategicznie, żeby zrobić to porządki, bo na pewno się znajdzie pełno rzeczy, więc jakbym nagrywała kolejny taki kwadrans gdzieś tam na początku roku, kiedy już będę po szkole prezesek, na pewno bym wymieniła Wam jeszcze sto pięćdziesiąt milionów innych błędów, które wyjdą w praniu, ale to jest okej, biorę, biorę to na klatę, bo dla mnie to jest, aż się czekam, <laughs> aż czekam, żeby to znaleźć, żeby można było nad tym popracować i, i dopilnować. Więc no nie bójcie się takiego wspierania przez inne osoby i szukania, i pytania, i szukania takich środowisk, gdzie znajdziecie innych przedsiębiorców, żeby Szukać rozwiązań. I, i myślę, że to jest takie najważniejsze w tym wszystkim, żeby jak widzicie, że nie idzie i stoicie w miejscu, to znaczy, że gdzieś coś nie gra i często my nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć, bo jesteśmy po prostu w tym środku. A jak ktoś spojrzy na to z zewnątrz, ze swoim bagażem doświadczeń, ze swojej perspektywy i ze swoimi pomysłami i ze świeżą głową, to, to właśnie dlatego tak jest. I z projektem Biznes też Wam to już otwarcie powiem, że mam grubą zagwozdkę, co z tym zrobić. Już też to komunikowałam wczoraj i pewnie będę jeszcze o tym mówiła, bo to jest, to naprawdę zajmuje dużą przestrzeń w moim myśleniu. I ja będę też z Wami o tym rozmawiała. I mam taki pomysł, żeby się spotkać na Zoomie. Co Wy na to? Żebyśmy się zobaczyli, jest nas tutaj dwadzieścia cztery osoby, więc się pomieścimy. Żeby po prostu pogadać i przegadać. Jeżeli macie jakąś swoją potrzebę, to przegadamy. Jeżeli, jeżeli macie, nie wiem, jakieś swoje zagwozdki, tak trochę mi to wpadło do głowy po, po tym wczorajszym naszym kwadransie, gdzie rozmawialiśmy o mastermindach, że, że brakuje Wam takiej rozmowy. I jestem ciekawa, czy Wy byście chcieli zamiast się spotykać w jakiś dzień na kwadransie biznesowym, to żeby się spotkać po prostu na Zoomie, żeby się poznać <laughs> wszyscy wokół, ale żeby też yy, pogadać. Pewnie pierwszy będzie taki po prostu pitu-pitu, żeby nam się coś wykluło z tego. Yy. O, Marta, super. Asia, masz rację, też tak mam. Ciężko mi rozgraniczać ceny z rozszerzeniem zabiegowym. Klienci myślą, że za sto trzydzieści złotych zrobimy im totalnie wszystko. A ja też mam problem brać więcej, jak jest więcej pracy. Okej. To jest, to też jest taki temat dosyć ciężko, ale to też to jest twój problem. <laughs> W sensie nie taki, że twój problem zostawiasz, ale to jest twój problem w twojej głowie, który tu musisz rozpracować, bo um, klienci, um, to nie jest tak, że klienci sobie sami coś wymyślają, oni mają te swoje myśli na jakiejś podstawie, na podstawie jakichś komunikatów, które, które dostali z różnych stron. I to my musimy trochę zawiadywać tymi komunikatami, więc no temat jest do przegadania mocnego, nie? Ale wiedz o tym, że to jest w twojej głowie i ja, ja w ogóle, ja jestem taka matka Tereska troszkę, nie? Pomimo tego, że mówię wam o tych cenach i tak dalej, ja, ja mam w sobie taki syndrom matki Tereski i czasami wiecie, nie, dobra, no gdzie? I szczerze mówiąc, to mnie kasowania takiego rzetelnego ludzi nauczyły moje pracownice. Jakiś to było już, ja byłam w takim szoku, że ludzie za to płacą, nie? Że w sensie takim, że no, no nie wiem, był tam zabieg i zrobiłam, było zrobione coś tam dodatkowego, typu usunięty odcisk. I ja na początku mówię, nie, dobra, to mi zajęło pięć minut, dziesięć minut, to też już wam kiedyś opowiadałam. To nie, nie będę, nie będę, dobra, już bez przesady, już. Mm. A patrzę, moja pracownica skasowała za cały zabieg i to za taki rozszerzony, bo tam było więcej do roboty i doliczyła normalnie za ten odcisk. I babka cała zadowolona, bo ona szczęśliwa, i to jest ważne, że ona była szczęśliwa, bo już ją nie bolał ten odcisk.
I, i zapłaciła, nie? I ja wiem, że ja bym ją z kilkadziesiąt złotych mniej zakasowała i ona by nie doceniła, bo ona nawet nie wiedziała, że ja skasowałam mniej. Ona po prostu zapłaciła tyle, ile, ile jej powiedziałam. Jak ja wtedy dostałam tym obuchem w głowę, mówię, jak to? I, i ja tak, no, pracownicy też uczą. <laughs> Dobrych rzeczy, dobrych rzeczy. Bo akurat tutaj akurat to, to bardzo dobrze nam się współpracowało. Już nie pracujemy razem, ale to ze względu na to, że Justa, może, może nas oglądasz, pozdrawiamy, <laughs> wyprowadziła się po prostu do innego miasta, ale długo ze sobą współpracowałyśmy i mam nadzieję, że było tobie też fajnie, bo mi tak. I o, o i tak, pierwsza pracownica to była moja porażka życiowa. Ja chciałam z niej zrobić super pracownika, a dziewczyna nie miała ani doświadczenia, ani kompletnie żadnych umiejętności. Obecnie, obecnie po siedmioletnim doświadczeniu rekrutuję o wiele lepiej i mam lepszą pracownicę. No właśnie. O, Gosia bardzo chętnie. Um, Arleta jak najbardziej, bo to już rozumiem, są komentarze. Jak najbardziej, mam tylko nadzieję, że w takich godzinach, że będę mogła liczyć. To będą na pewno godziny poranne. To będą, bo ja bardzo walczę o popołudnia, żeby one nie były zajęte, więc to są wyjątkowe sytuacje. Więc na pewno to będzie po prostu poranek o siódmej czterdzieści pięć. Więc jeżeli macie taką chętkę, ja zaraz zrobię post na po prostu na tym, tu. <laughs> No, jak to się mówi, na tablicy. <laughs> Dam taki post i będziecie mogli się tam zapisać albo, albo po prostu napisać do mnie i też wyślę mailowo zapytanko, kto by chciał się spotkać, żeby pogadać. I teraz pytanie, czy wolicie najpierw taki jakiś temat zarzucić i sobie przegadamy, czy najpierw się poznajemy i, i po prostu sobie taki zrobimy zapoznawczy wieczorek, znaczy poranek. <laughs> Jaką wolicie opcję? Lecimy z konkretem, czy żeby się najpierw trochę poznać? Znaczy na pewno i tak się trochę poznamy, ale no i na pewno zejdzie nam więcej czasu, nie? Bo ja już tutaj i tak gadam dwadzieścia sześć minut, ale na pewno tutaj trzeba będzie liczyć około godzinki na takie spotkanie poranne. Więc, więc zrobię ankietę, bo właśnie z, z, dużo pytań mi się właśnie pojawiło w głowie. Zrobię ankietę i zobaczymy, co tam napiszecie. Dobra? A tymczasem życzę Wam pięknego dnia i mogę Wam się pochwalić, że się dzisiaj nawet wyspałam. Nie pamiętam czasów, kiedy to było, ale stało się to za sprawą tego, że usypiałam młodego i zasnęłam razem z nim. I mój mąż budzi mnie, a ja już tak grubo musiałam spać, bo w ogóle nic nie słyszałam. Budzi mnie, mówi: Karola, ty wstajesz? Dziesiąta już jest. Ja się przeraziłam, od razu wstałam. Ja mówię, jak dziesiąta? Ja myślałam, że dziesiąta rano. Ja, Boże, kwadrans biznesowy. Nie, przecież spałam, o nie, Boże, zaraz co ja miałam o dziesiątej. Jeszcze te pierwsze, co mi wpadło do głowy, <laughs> jak on mnie obudził, to że zaspałam na kwadrans biznesowy. Masakra.
No także, no. <laughs> Na szczęście okazało się, że była dziesiąta wieczorem, więc poszłam po prostu ogarnąć nieogarnięte, o siebie ogarnąć i do wyrka, więc nawet jest spoko. Yy... Marta, może osoba, która zechce poruszyć jakiś temat, się przedstawi. Co wyjdzie w praniu, widać, że wyspana. Yy, no, ja wiem, że miałam zjazd energetyczny, dlatego Wam też o tym mówiłam wprost, bo dużo się dzieje, dużo za dużo i wyszłam ze swojej strefy zen. <laughs> Daleko, daleko, ale no, idą czasy lżejsze, więc, więc jest okej, jest okej. Także wracam. <laughs> Pełna energii. Okej, to ja się zabieram do roboty, bo zrobię, zrobię, zrobię ankietę, zrobię post i maila i bardzo bym Was prosiła o czatowanie, żeby wypełnić tą ankietę tak w miarę, w miarę szybko, żebyśmy mieli odpowiedź zwrotną. Tymczasem miłego dnia Wam życzę. Jesteśmy w kontakcie i do zobaczenia. Pa, pa.